Chciałem zapytać, yy, powiedz mi, chemia między dwojgiem ludzi, co byś powiedziała? Troszkę bliżej może?
Ja uważam, że chemia jest bardzo ważna, ponieważ ona jakby decyduje o tym, że my w ogóle zwracamy uwagę na jakiegoś człowieka, ponieważ mijamy przecież setki ludzi na ulicy, a to właśnie coś w nas powoduje, że e, kierujemy swoją uwagę na konkretną osobę i wydaje mi się, że to jest właśnie chemia.
No. No. Tak. No. No. To jest właśnie chemia. Nie, nie wiadomo, jak to ocenić w ogóle, nie, nie wiadomo.
Że to jest właśnie chemia, że, że dlaczego akurat te osoby wybieramy, prawda? Że przecież nie wiemy, nie ma na to jakichś podstaw, po prostu jakoś widzimy kogoś, czujemy coś do niej i jesteśmy jej ciekawi, chcemy z nią przebywać, chcemy z nią rozmawiać, chcemy jakby...
Mhm. No. Tak. Tak.
No i dla mnie to jest chemia i uważam, że to jest podstawą, bo to sprawia, że związki trwają latami, bo bez, właśnie bez tej ciekawości drugiego człowieka żaden związek nie przetrwa.
Nie przetrwa.
Nie.
Czyli uważasz, że bez chemii związek nie przetrwa?
Nie przetrwa.
Nie przetrwa. To jest też moje takie skromne zdanie. No, przede wszystkim pozdrawiamy z naszego pięknego miasta jakiego?
Tak, pozdrawiamy.
Szczecin.
Kochamy Szczecin.